Dobry wieczór, obok mnie Ania Pawłowska.
Dobry wieczór.
Po pierwszym z dwóch w krótkim odstępie czasu meczów z Pszczółkami z Lublina. Jak twoje wrażenia po pierwszym spotkaniu?
Na pewno był to dla nas ciężki mecz. Lublin postawił nam mocne, twarde warunki. Momentami nasza obrona była dobra, dobrze rotowałyśmy, wspierałyśmy się, ale były też momenty, gdzie Lublin rozpracował dobrze naszą obronę i wtedy właśnie wytworzył tą przewagę i myślę, że głównie to musimy poprawić przed następnym meczem, że skupić się na tych momentach słabej obrony. Jeśli to wyeliminujemy, myślę, że będziemy mogły powalczyć.
Wydaje się, tak moim oczywiście laickim okiem, że gdzieś, zwłaszcza na początku meczu, miałyście właśnie kłopot, jeśli chodzi o obronę wtedy, kiedy było przechodzenie do szybkiego ataku, tak, przez zespół z Lublina, po to, że jakby w sensie to przejście dla was do obrony troszkę tutaj nie funkcjonowało chyba tak jakby.
Tak, no jest to naszą taką trochę bolączką ten powrót do obrony, ale cały czas nad tym pracujemy i mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie to coraz lepiej wyglądało.
No już w trzeciej kwarcie zremisowanej przez Polonię już było sporo zdecydowanie lepszych momentów.
Tak, myślę, że ten fragment gry to były właśnie nasze skuteczne rzuty i przede wszystkim dobra i mocna obrona i to poskutkowało tym, że jakby ta partia była wyrównana.
Dzisiaj też trochę miał się kłopot, żeby się wstrzelić za 3 punkty. Dopiero gdzieś tam ten worek się otworzył w trzeciej kwarcie. Czy to ty znasz troszkę te obręcze, ponieważ...
Nie było dzisiaj widać, ale no nie wiem, zawsze jak się przyjeżdża na inne kosze, na inną halę, to pewnie jest jakoś tam trudniej, ale na pewno nie możemy się tym tłumaczyć, po prostu nie siedziało dzisiaj.
Jasne. Nie miałeś też dzisiaj okazji do treningu rzutowego.
Nie. Prosto z autobus.
Okej. <laughs> Troszkę tak. Nawiązując właśnie do twojej gry w zespole z Lublina 2 sezony temu. Zostało jeszcze troszkę znajomych twarzy?
Tak, teraz cały czas w zespole jest Zuzia Sklepowicz, Wiktoria Duchnowska i Olga Trzeciak, więc trzy zawodniczki z tamtego sezonu są. One chyba w poprzednim sezonie też były, więc jakby cały czas zostały w zespole w Lublina.
To te twoje przechwyty w dzisiejszym meczu to na koleżankach, które znałaś, czy po prostu do przeczytania gra?
<laughs> Nie pamiętam. <laughs>
Ja aż tak też z pamięci nie wyrecytuję, ale na pewno były nie tylko zresztą w twoim wykonaniu. Wydaje się, mimo że tego, że mówisz, że ta obrona ma mankamenty, to jednak były takie momenty, kiedy fajnie czytałyście grę rywalek.
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że coraz bardziej się rozumiemy i coraz bardziej rozumiemy te rotacje i wygląda to dużo lepiej.
Ten mecz w Warszawie już za 2 dni. Myślisz, że będzie miał trochę inne oblicze od tego dzisiejszego, wtedy kiedy wy będziecie gospodyniami, będziecie mieć wsparcie trybun?
No dokładnie. Przede wszystkim tym, że będziemy grać u siebie i na swojej hali ze swoimi kibicami i to jest tak naprawdę 2 dni po tym obecnym meczu, więc ciężko cokolwiek powiedzieć, na pewno będziemy walczyć i próbować, żeby to zwycięstwo było nasze w tamtym spotkaniu.
Będziemy mocno trzymać kciuki. Jeszcze tak zapytam, trochę przewrotnie, bo w zasadzie ten mecz dzisiejszy dopiero kończy pierwszą rundę dla was i dla zespołu z Lublina chyba też. Znasz bilans Polonii po pierwszej rundzie?
Budka suflera ma.
A no, dodatni?
Dodatni 6, 6, 4, o ile dobrze nam się tutaj z prezesem w trakcie oglądania meczu udało policzyć. Spodziewałaś się, że będzie chyba aż tak dobrze, chyba można tak powiedzieć, że aż tak dobrze.
Szczerze mówiąc, to nie zastanawiałam się, jak będzie wyglądał ten sezon.
Okej.
Po prostu myślałam o tym, że będziemy walczyć w każdym meczu i na pewno się nie poddamy i na pewno jakieś niespodzianki i może zwycięstwa przyjdą. I tak też się stało. Jakieś tam mecze wyszarpałyśmy, te mecze, które były jakby z przeciwnikami na równi, które powinniśmy wygrać, też na razie wygrywamy i mam nadzieję, że tak zostanie.
Jasne. Jest jakiś taki mecz, nawet może nie tylko z tej pierwszej rundy, ale z tych wszystkich już 17 chyba bodajże na waszym koncie, który byś chętnie zagrała jeszcze raz z jakiegoś powodu?
Ojej.
Możesz...
Chyba mecz z Bydgoszczą u nas, bo mieliśmy takie poczucie, że ten mecz był tak naprawdę do wygrania na swojej hali i jakby w końcówce nam tam ta koncentracja trochę uciekła, jakbyśmy ją zachowały do końca, myślę, że mógłby się to różnie skończyć.
No, jakby w sezonie zasadniczym już nie będzie okazji, być może jakoś tak się zdarzy, że będzie okazja w play-off, bo już macie zagwarantowane to miejsce w play-off.
Tak, zgadza się.
Też gratulacje dla ciebie i dla zespołu.
Dziękujemy.
No i co, i jeszcze raz powodzenia w niedzielnym meczu.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.